Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś tak bardziej w dość nietypowym materiale, ponieważ pomówimy sobie o YouTubie. O tym, co, że tak powiem, nurtuje mnie na tym YouTubie, co mi się nie podoba, co mi się podoba. Będą również wspomnienia z YouTubem związane oraz wszelkie możliwości, które mi się podobają i które mi się nie podobają. No a teraz przejdźmy sobie do pierwszej rzeczy, która no mnie nurtuje, a mianowicie system gwiazdkowy. System gwiazdkowy wręcz zapoczątkował YouTube'a. Można było dzięki niemu oceniać film w skali od pół gwiazdki do pięciu. W zależności od tego, jak się nasz e, film, filmik spodobał. No i teraz ja się, kurde, osobiście pytam, komu to do jasnej cholery przeszkadzało, że obecnie są łapki. Łapki w górę i łapki w dół. Moim zdaniem system gwiazdkowy był o wiele bardziej praktyczniejszy, ponieważ dzięki systemowi gwiazdkowemu mogliśmy ocenić, w jakiej skali podoba się dany film. No a jeżeli chodzi o łapki, no to możemy tylko wstawić łapkę, no, to znaczy, że nam się film podoba. No i łapkę w dół, to znaczy, że film się nie podoba, że jest do dupy i tym podobne. No i koniec, kurde, nara się ma, cześć. Następna rzecz, której mi osobiście brakuje na YouTube, to odpowiedzi wideo. Odpowiedzi wideo są, że tak powiem, odpowiedzią na na przykład jakąś recenzję. Na przykład nagraliśmy jakąś recenzję, pomyślmy, telefonu i gdzieś na YouTubie zauważyliśmy tą recenzję, no to w odpowiedzi do filmu dodajemy właśnie e, takową recenzję. Wygląda to mniej więcej tak, jak tutaj przedstawiłem na tym screenie. Odpowiedzią wideo może być również jakiś odcinek, gdzie na przykład jak były różne parodie G T A San Andreas, czy Sąsiadów, czy inne tego typu, to właśnie odcinki mogą być tą odpowiedzią do filmów, zamiast oczywiście linków do odcinków, czy też szukania w necie gdzieś. Może być również odpowiedź filmów, jeżeli chodzi o poradniki i tym podobne. Tak więc no naprawdę żałuję, że tego nie ma już na YouTubie, a kiedyś było i to było naprawdę piękne.
No i słuchajcie, no teraz no to bym troszkę opowiedział o tym, jak się w ogóle YouTube zmienił, czyli jego też interfejs, ponieważ no jakby nie patrzeć, no teraz YouTube jest tak unowocześniony, że jak spojrzałem, jak to było kiedyś, to zupełnie bym nie pomyślał wtedy, że to się tak może zmienić. Kiedyś na przykład można było dodać tło na cały kanał, w ogóle wygląd kanałów był inny, można było dodać tło na cały kanał, można było nawet zaprosić użytkowników do znajomych. Można było również wprowadzać różne biuletyny z informacją, na przykład kiedy powstanie nowy odcinek oraz czy w ogóle będą powstawać odcinki i tym podobne. Takie informacyjne. No i tutaj kolejne pytanie z kolejnym żalem, ponieważ nie wiem, komu strzeliło do głowy dodawać One Channel. No i z początku One Channel było irytujące, choćby z tego względu, że było trudne do ogarnięcia. Przynajmniej z początku w ogóle nie mogłem, że tak powiem, oswoić się. Było to dla mnie coś nowego, coś niezrozumiałego. Nie wiedziałem wielu rzeczy i dopiero tak z czasem przyzwyczaiłem się tak naprawdę. Jednak tak stwierdzam, że wolałem swój standardowy wygląd, ten, którego tak naprawdę się przyzwyczaiłem, czyli Cosmic Panda. Pomimo że nie cieszył się tak naprawdę swą, że tak powiem, sławą. I ludzie woleliby bardziej wyglądy z tam bodajże dwa tysiące ósmego, dwa tysiące dziewiątego, czy nawet dwa tysiące dziesiątego, jak kto woli. I ja się wcale nie dziwię, bo wtedy wygląd był naprawdę epicki. A z tą sławą to troszkę źle się wyraziłem, po prostu nie cieszył się tak jakby swym uznaniem. No a teraz przejdźmy sobie do kolejnej rzeczy, która według mnie była lepsza kiedyś, a mianowicie była to skrzynka odbiorcza. Potocznie zwana skrzynka odbiorcza, ponieważ teraz już nie ma skrzynki odbiorczej na YouTube. Szkoda, bo naprawdę to była świetna, no świetna skrzynka odbiorcza po prostu. Można było zobaczyć komentarze, jak i wiadomości. Obecnie wiadomości wyglądają na YouTubie zupełnie jak wiadomości na fejsie.
Co to kurwa jest?
czyli potocznie brzydko. No a sekcja komentarzy, no tak prawdę powiedziawszy, nawet nie jest zła i, mógł, i mógłbym to uszanować. Jednakże no wolałem jednak starą skrzynkę odbiorczą, bo jednak skrzynka odbiorcza to była coś, nie? No a teraz przejdźmy sobie chyba już do ostatniej wizualnej rzeczy, jaka, e, jaka dosięgnęła YouTube'a, a mianowicie e, sam wygląd odtwarzacza i sama strona odtwarzania filmów. E, no jak możemy się domyślać, e, z początku, no nawet e, ja tego jeszcze nie uświadczyłem i bodajże już nie uświadczę. Odtwarzacz był w cztery na trzy, później bodajże był w szesnaście na dziesięć i do dziś, e, przynajmniej do pewnych e, tam, do pewnego czasu e, był odtwarzacz szesnaście na dziewięć i on był najdłużej przez e, dość długi, długi czas. No i teraz w nowym wyglądzie YouTube'a na komputerze, jak i na telefonach bodajże, nie wiem, bo, bo ja tam nie zaktualizowałem wersji na telefony. Jest coś takiego w odtwarzaczu, że jak filmik jest na przykład o proporcjach cztery na trzy, to automatycznie na nowym wyglądzie zmienia się proporcja ekranu. Znaczy proporcja odtwarzacza. Na starym wyglądzie tego nie uświadczymy, ale na nowym wyglądzie już to uświadczymy. Moim zdaniem jest to głupota, bo przecież mogliby dodać coś zupełnie lepszego, jak na przykład, nie wiem, opcję odtwarzacza, gdzie na przykład użytkownik by mógł sobie dostosować odtwarzacz do swoich tak naprawdę potrzeb. Jak na przykład chciałbym mieć odtwarzacz cztery na trzy we wszystkich filmach, to mógłbym sobie to ustawić. Jak na przykład chciałbym jednak szesnaście na dziewięć, to szesnaście na dziewięć we wszystkich filmach, nie? I, i dostosować po prostu wideo tak naprawdę do swoich własnych potrzeb. Czy rozciągnięty, czy, yy, czy dopasowany do proporcji, czy yy, coś takiego. Coś jak dodatek do opery yy, YouTube Center, czy jakoś tak. Ale jednak nie. Twórcy postanowili, że zrobią taką manianę. Na komputerze jeszcze może jako tako się sprawdza, jednak na telefonach, no nie oszukujmy się, jest to tak spierniczone, że po prostu Że po prostu nawet nie dziwcie się, że ja nie chcę zaktualizować sobie wersji na telefony, a co dopiero jak już e, miałbym mieć, jak już nie miałbym wyjścia, to co dopiero korzystać z aplikacji. Już e, chyba prędzej wolałbym korzystać z przeglądarki w tym wypadku. No a propos YouTube'a na telefony, to YouTube na telefony wyglądał też kiedyś inaczej. YouTube na telefony był tak jakby czarny. Mówię tu oczywiście o Androidzie, nie wiem jak jest na iOSie, więc się nie wypowiem. YouTube był czarny, w ogóle jego wygląd był, powiedziałbym, że dość znakomity. Sekcja komentarzy była oddzielnie, zarówno opisu filmu, jak i e, filmów e, do niego podobnych, czy też polecanych. E, Wszystko było idealnie posortowane. YouTube osiągnął e, właśnie dna, jeżeli chodzi o wygląd e, na telefony również. Ponieważ obecnie, no, no niestety nie wygląda to za ciekawie. Jednak jest pewien bardzo ważny plus nowego wyglądu zarówno na komputerze, jak i na telefonie, czyli czarny motyw YouTube. Czyli, że jak razi was e, biały, nudny YouTube, to możecie sobie zastosować czarny. I uwierzcie mi, zdecydowanie wolałbym YouTube'a w czarnej wersji. Tym bardziej, że ja przeważnie korzystam z starszej wersji, z dodatków do Opery, bo przecież tak też można, nie? No a teraz przejdźmy sobie już tak bardziej nieco do odtwarzania filmów. Pierwsza, pierwsza rzecz, jaki mi brakuje na YouTube od całkiem niedawna, to są adnotacje. Adnotacje to były swego rodzaju przypinki. Można było umieszczać informacje, linki do filmów, czy inne tego typu nawet. No i no niestety, tak jak na YouTube'a przystało, zawiesili te adnotacje. Z powodów oczywiście absurdalnych, bo oczywiście nie były wspierane przez smartfony. No i dlatego zdecydowano się na tak zwane end screeny, które nie dość, że irytują ludzi, to jeszcze pojawiają się tylko na końcu filmu i nie są obsługiwane, wyobraźcie sobie, przez filmy o proporcjach ekranu dwadzieścia jeden na dziewięć. To jest ciekawe, nie?
Tak swoją drogą mi się to nie podoba. Bardziej wolałem starsze adnotacje, ponieważ, jak już mówiłem, można było dodać e, różne informacje, przypinki, linki do filmów, e, praktycznie kiedy się chciało. No i przede wszystkim można było wyłączyć te adnotacje, jak się nie chciało. Endscreenów niestety nie można wyłączyć. Jeżeli ktoś z was wie, jak to zniwelować, to napiszcie mi w komentarzach, ewentualnie nagrajcie jakiś filmik, podeślijcie mi, ja sobie go obczaję. Następne to są karty. Karty były swego rodzaju kiedyś tam wykorzystywane przez większych twórców. Obecnie zwykli użytkownicy mogą je wykorzystać. Dzięki kartom można przede wszystkim sobie przypiąć jakiś film, playlistę, czy zrobić głosowanie. No i oczywiście przez większych twórców wykorzystywane jest e, jakiś link zewnętrzny. Moim zdaniem jest to mega ciekawa sprawa, o wiele lepsza niż te całe endscreeny, które tak e, zaoferowali e, panowie z YouTube'a. Jednak to nie jest wszystko, co oni zaoferowali. Zaoferowali również, że film można zaplanować na konkretną godzinę i konkretną datę. Jest to przeepickie. Ja sam z tego często korzystam. Praktycznie za każdym razem, kiedy pojawia się nowy odcinek u mnie na kanale. Jest to mega ciekawa sprawa. Tak więc ja za to panów z YouTube'a szanuję. System premier może dla innych być ciekawą sprawą. Ja osobiście przetestowałem to, ale mi tak szczerze to nie podszedł. Pomimo że trzeba oczekiwać na premierę oraz e, tak naprawdę widzowie mogą obejrzeć to razem z twórcą w czasie rzeczywistym. E, to jest taki paradoks. No ale mimo wszystko, no to mi to nie podeszło. No nie wiem, no przetestowałem, wszystko świetnie, ale nie podeszło mi. Więc e, tak naprawdę z systemem premier nie ma się co jeszcze szczycić. Może kiedyś się do tego przekonam, ale na chwilę obecną e, wolę jednak e, tradycyjne publikowanie filmów. Dobra, jeżeli teraz chodzi o filmy, bo filmy e, są tak naprawdę e, częścią najważniejszą tutaj na YouTubie. Zacznijmy może od e, kiedyś internetowych hitów.
A teraz mnie wypierdol!
No tata, znów nie działa te wideo!
Jestem hardkorem.
A, ale urwał! Ale to było dobre!
Były one tak naprawdę wręcz esencją internetu w tamtych czasach. Kiedyś e, można było coś pooglądać, pośmiać się i w ogóle. Nie zapomnijmy, że bardziej popularne dla mnie były parodie G T A San Andreas oraz wszelkie Polish YouTube Pupy i tym podobne. Jednak co się stało? Część z tych filmów po prostu nie ma. Nie ma już na YouTubie. I oto dlaczego. Prawa autorskie. Prawa autorskie, które tak naprawdę uniemożliwiają dostęp do danego filmu, ponieważ film jest automatycznie blokowany i w najgorszym przypadku usuwany z YouTube'a. Także nawet twórca po skasowaniu filmu z komputera nie może już go odzyskać. Nie może tego filmu nawet ściągnąć i zrobić reuploadu, czy też udostępnić gdzieś na inny serwis z filmami, żeby po prostu jednak zachować tą pamiątkę i ten ślad po filmie. Tych starych filmów już tak naprawdę od wieków nie widziałem. Poradników jeszcze nie ujrzałem. I tak naprawdę poradników to tu jest najmniej, ponieważ wiem, jak wyglądały kiedyś poradniki. Zazwyczaj to był Windows X P, notatnik i jakaś muzyczka. To było piękne i mogłoby tak pozostać, ale YouTube oczywiście i te prawa autorskie, to wszystkie poradniki najwidoczniej poszły się sypać, ponieważ obecnie zauważam poradniki w nowoczesnej formie, aniżeli poradniki zrobione w starszej formie. Teraz przejdźmy sobie do moich starych filmów. Początki YouTube'a w moim przypadku były dość ciekawe. Filmy jakości kosiarki, czy nawet mikrofalówki. Byle jaka treść, jakość i w ogóle. Wcześniej nie rozumiałem praw autorskich, nawet nie wiedziałem, co to takiego jest. Dowiedziałem się, kiedy zablokowano mi tak naprawdę pierwszy film i nie wiedziałem, o co tak naprawdę chodzi. Z początku no nie wiedziałem, aż w końcu dotarło do mnie, że to przez muzykę, ponieważ użyłem nieodpowiedniej muzyki do filmu. Mijały lata, a ja dalej nagrywałem na YouTube. Stałem się bardziej ostrożniejszy, jeżeli chodzi o muzykę. I tak w ten oto sposób Utwierdzam was, że prawa autorskie to nic dobrego. Trzeba uważać, ale czasem można, że tak powiem, troszkę oszukać prawa autorskie.
No a teraz kończymy materiał w troszkę starym stylu, za pomocą syntezatora mowy Iwona. Ja jestem Jacek i zastąpię Fineasza w tym zakończeniu filmu z powodu problemów technicznych, i przekazuję wiadomość, że stare filmy Fineasza są dla niego wspomnieniami starych czasów. Co prawda troszkę się zmieniło, niektóre rzeczy na lepsze, inne na gorsze, ogólnie rzecz biorąc YouTube się rozwija w zastraszająco szybkim tempie i myślę, że jeszcze może nas zaskoczyć. A tymczasem jak film się spodobał, koniecznie wstaw łapkę w górę lub spadaj zostawiając łapkę w dół, zostaw miły komentarz, daj suba, wbij na Discorda oraz wspomóż biednego Fineasza donatem, to by było na tyle. Pozdrawiamy, na razie.